Chodź tu, chodź tu, kurwa jedna, chodź tu, chodź tu, i zabiła mnie.
<laughs> Chodź tu, chodź tu, kurwa jedna, chodź tu, chodź tu, no i zabiła mnie. A ja zniszczę im beda. O. Dawaj, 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 jeden. No nie, gdzie? No na pewno, no! Nie zesraj się. Tak, kocham Bedwarsy, kuźwa, to jest fantastyczna rzecz, nie? Dlatego graliśmy na survivalu, nie?
No na serwerze nie było takich ścierów.
<laughs> A nie, ale szczerze, Bedwarsy to już taki trochę, kuźwa, to już nawet nie chodzi o to, to już jest taka trochę... O.
Ja nie po prostu, żeby się powkurwiać dosłownie.
Dokładnie. Znaczy nie chodzi o to, bo tryb dalej jest popularny i w sumie będzie najpopularniejszy prawdopodobnie w całym Minecrafcie, jak zawsze, nie? Gościu jeden nie ogarnia. Dawaj go. No. Dobra, drugi zaczął awczyć czy coś.
No ty jedna, daj się zabić.
Tak, tak i tak. I jeszcze tak. Jeszcze trapa <laughs> załączę. Ale upgrade'y normalnie.
Ja już miałem gadać, że jak ona mnie zabije, to wychodzę.
<laughs> Ale tak coraz częściej gadasz, jak gramy w Bedwarsy. <laughs> Ej, biały idzie tutaj do nas, skurkowaniec. Padaj. Ktoś cię zapraszał?
Bo kiedyś, jak się grało dzień w dzień, to...
Dlaczego koleś... Co koleś miał we łbie? Ja mam prota dwójkę, ja mam diamentową zbroję, a gościu stwierdził, że mnie zaatakuje. No co za debil. Zabity jeden, zabity drugi, nie mają łóżka. Dziękuję.
Pamiętam, że kiedyś chciałem mieć premkę tylko po to, żeby na Hypixel grać, a jak raz zagrałem, stwierdziłem, że ja tej premki nie chcę.
No... <laughs> Oho!
No i pa, koniec z
Ja nawet nie spadam, bo to nie ma sensu. Nie masz łóżka, panie biały. Teraz najlepiej, żebyś się zwojdował.
A gdzie on jest w ogóle?
Pewnie u nas, ale lepiej go dać na namierzanie, jak możesz. Ale wiesz co, mogę sprawdzić, czy on jest u nas. Założę nam jakiegoś trapika i raczej go u nas nie ma. Ja go...
U siebie, u siebie, u siebie, kutas.
Na pewno nie, ja byłem to... Nie gadaj. Ja byłem przed chwilą u niego!
Ja... Nie, no co za... Aha, tam jest, u góry. Leci, fireball. <laughs> Widziałeś, co się stało? Widziałeś, co się stało?
Nie widziałem, bo się budowałem akurat.
A szkoda. <laughs> Nie, bardzo szkoda. Koleś. Aha, spadł. <laughs> Co ja zrobiłem? No właśnie, tak coś czułem, że tak się to źle skończy.
Dawaj, Lord.
No właśnie rozwalam, tylko... No, leć, kurwo. No nie, już rozwalałem! Kto wam pozwolił drabinki robić? Kuźwa, ten koleś leci wszędzie, nie, tylko nie tam, gdzie ja chcę. Nie? Rozwalaj. Dobra, nie ma.
Ewo?
No, come on! No nie, ja, ile? 2 HP!
Suko, we dwójkę się umiesz bić, ale w pojedynkę nie, tak? Chodź, chodź, chodź. I tak dwójkę zrobiłem.
Idiota! Jeszcze się zabił. Cześć, ziomuś. A to znowu ten Deadpool chyba. Łoto! Gościu, no nie, nie rób mi takich rzeczy. Walcz normalnie, walcz uczciwie.
Kurwa, chodź tu. Jezu, ja byłem w sklepie i chłop mnie bije i ja go zabiłem, no nie?
<laughs> To miał pewnie słabego seta. Aha, kim jest?
Właśnie miałem żelaznego z protem jeszcze. I miecz też z sharpnessem.
A znając ciebie, pewnie ty sobie zbroi nie kupiłeś.
Akurat zdążyłem.
Ja mam dzisiaj taką głupawkę, że naprawdę ginę z byle powodu, nie? Od graczy nie... Aha.
O ja, Lord 14 i kolejna wycieczka w jedną stronę. Siedzenie 2 godziny pewnie znając życie.
Jak to się stało? Jak gościu mnie knoknął na bok w momencie, gdy stał przede mną? Teraz tak, tłuką się, teraz będą się tłukły dwa niskie levele, które mają doświadczenie, tylko że on o tym nie wie. <laughs> Z jednym dużym.
Które doświadczenia nie ma.
<laughs> Nie no, ma skądś ten level, to jakieś doświadczenie ma.
<laughs>
Tylko że miałem doświadczenie z Hypixela i z MyPlaya, a on ma chyba pewnie tylko z tego serwera.
A. I gdzie on jest?
Pewnie u tych, u tamtych, nie? Dobra, czekaj, ja spróbuję zrobić klacza.
A ja w ogóle myślałem, że
Ale wyszło, kuźwa, ale się udało.
widziałem tego zajebistego flasha. Powiem ci, Lord, że lepszego nigdy nie widziałem.
No wiesz, moja ręka doleciała do wyspy, ale kurde, reszta ciała już nie bardzo.
No nie, doleciała do wyspy.
No beka w chuj.
Różowy. Nie, tak nie.
W końcu gdzie?
Widzę go. Buduje się do...
Buduje się. Strzelam! Fireballem nawalam. Trafię? Trafiłem! Aj, nie gadaj, że przeżył.
Nie trafiłeś. Przeleciało miliard kilometrów obok mostu.
A dobra, nieważne, ja idę obok. Ja jestem obok, ona jest u czerwonych.
Wiem.
Ja jestem obok i zaraz ją zaatakuję na potce Jumbusta. Fireballami i w ogóle wszystkim. Coś my mamy tego, my mamy obsydian, nie?
Mamy. Ej, postawiłem blok, jak ten fireball wybuchł, ogarniasz?
Ja jestem nad nią. Nie ma, nie macie. Niż. What?
Nie żyje. A i nazwijmy swoje obietnice zawsze są tak kruche.
Zawsze co?
Są tak kruche.
To jest kruche.
Twoje obietnice.
Obietnice, kuźwa.
Żeby się udławić kutasem.
Nie moja wina, że miała za sobą ścianę, się skitrała jak małe bobo, kuźwa.
Ona ma cheaty!
<laughs>
Jakbyś widział, co ona... Szkoda, że to nie ma replaya. Strzeliłem ją fireballem, no nie? Jebnęła tak łbem o most, <laughs> że się zatrzymała aż, <laughs> bo jej się mózg zblagował. I normalnie tepła się na wyspę.
Aha, to, a nie miała perły?
Nie miała nic. Nie.
Nie, na pewno nie miała perły, na pewno nie miała perły, bo nie była na środku.
Ona na środku nie była w ogóle.
Właśnie. Ej, idą do nas! Jak ty, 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 ty. Gościu, kurde, się wy fireball jumpował, nie? Ej, co? Jesteś u nas w bazie?
Ta żółta suka, ty kurde.
<laughs> Zabieram wam diamenty, nie ma.
O, nie ma ich już. Teraz idziemy do Aqua chyba.
Halo, coś stało.
Aqua.
Czekaj,
Aqua alert, aqua alert, aqua alert, aqua alert, aqua, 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 aqua.
ja jestem u czerwonych!
Dobra, już.
Pff, dobra, wracam.
Teraz idą z drugiej strony. Właśnie.
Na powyrku.
Nie, po wyrku, ja tu jestem. Chyba że mnie zabije. Nie zabił. Ja pierdzielę go, koleś, ty tak mnie denerwujesz z tym twoim kucia gównianym podejściem. Idzie do nas czerwony, ja idę do nich.
A ja idę do Aqua.
Idzie do nas czerwony, no właśnie.
A ja do Aqua idę.
No nie, chuj! <clears throat> Nie mam beda.
<laughs>
Kuźwa, jak ja nienawidzę tego, że... No. Dawaj. O, nie rozwalił! Nie ma, nie ma, nie ma ci po, nie, nie ma, nie ma ci po. Jest! Mamy beda!
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Kuźwa, łóżko już było odsłonięte. Gdyby nie ten miner fatigue, to byśmy mieli przesrane. Ale kuźwa, ci czerwoni mnie denerwują. Trzeba coś z nimi zrobić.
Dobra, chodź do Aqua.
Ja powiedziałem, że ja będę bronił łóżka przed czerwonymi.
Jedna HP masz, Maciej.
No nie, no idzie kuźwa znowu! Czy se możesz odpuścić, debilu skończony? No jeszcze tam trapa zjadł!
To się...
Jak możesz, to kup nam trapa.
Ja za co mam to kupić?
Ej, idzie do nas. Przyszedł. Jest u nas.
Nie, zabudował się zamiast iść do góry, żeby TNT zrzucić, to zaczął się ze mną bić, no nie?
Aha. Jeszcze serio? Idzie do nas. No ja pierdolę.
<laughs> Punkt.
Teraz do nas bedo. Oni umią tylko na różnicę wysokości. Idzie, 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 idzie. Pierwszy poziom, na pewno, no. Oni mnie naprawdę wkurzają. Ale... No. Niech ci biali ich zaatakują. Zabiłeś, czy on ciebie zabił?
Mi chyba widać na czacie.
No jakiego ty masz...
No ale patrz, co to jest za sierota, no patrz, jeszcze sam siebie zrzucił, no ja pierdolę. Postawił TNT tutaj, no nie? I to TNT tak wybuchło, że sam siebie zrzucił.
No to jest taka sierota, że tylko przy naszej bazie ginie, kuźwa, ale wcześniej to nie może.
<laughs> No bo to jest nasza baza ma ochronę na antyzjewów.
<laughs>
<laughs> Taka radiacja, no nie? Wiesz, jak dyma wyczuła, to wiesz.
A mnie bardziej martwią biali.
Ej, jest tu kuźwa lipa. No co? Co? Czy wy możecie sobie odpuścić? Nie, dobra. Ja myślałem, że kuźwa ja go nie zrzuciłem, ale naprawdę, jak się ktoś bije na tym moście, nie? To tutaj na tym serwerze jest taka patola.
To potem jest taka, że czerwoni już mają potki niewidzialności.
Jak? Potki niewidzialności.
No, naprawili potki niewidzialności. Nie widać.
Ej, perłą się tepnął. Gdzieś tu jest perłą. Nie no, spadł, źle się tepnął, walnął w most. Ale skąd? Jest u góry, no. Wypadł, wypadł. Widziałeś jak ja nie, nawet ci nie powiem, nie, wiesz co, słuchaj, to co się stało przed chwilą z tym czerwonym, to...
Widziałem tego knoka.
No właśnie to nie był knok, to po prostu ja nim rzucałem jak szmatką jakąś.
No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Co za śmieć czerwony. A ja też, wiesz, co ty, wiesz co jest najśmieszniejsze? Jak ja nim tak rzucałem, nie? To ja nie celowałem w niego, po prostu <laughs> biłem mieczem w losowych miejscach.
No, no, tak dalej.
Nie gadaj, że nie.
Kurwa, Lord, no wygramy to czy nie?
No nie właśnie, bo oni kuźwa grają jak kurde.
Mamy 14 minut tylko. Patrz, jeszcze, no, chodź, chodź.
O nie, no znowu zjadł nam trapa.
Rzuciłem go. Ej, ten trap działa za daleko. Bo chłop nawet nie był blisko wyspy.
Ja się tak zastanawiam, co ci biali robią, kuźwa.
No, dlatego ci gadam. Wcześniej ci gadałem, że trochę boję się białych teraz.
Ale ci biali zamiast kuźwa atakować tych czerwonych, to oni kuźwa stwierdzają, że nie.
Robią to jak my, w sensie ulepszają, a potem nam się bawić na mnie tak lubią.
A. Aha, to fajnie, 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 ekstra, kozacko. Uwielbiam.
Biali wykok się najpierw my, potem ich i wygrywajmy, nie?
A, nie, to ty, dobra.
No, ale spokojnie, biały też tam jest.
Teraz niech oni się tłuką między sobą, a my się po prostu dozbroimy.
No, żeby to było takie łatwe, wiesz, napisz im to.
<laughs> Czekaj, gdzie ten biały? Nadszedł? Aha, on jest u góry. Ej, we dwójkę do nas idą. Czekaj, to się kitramy, nie ma no. Tutaj jesteśmy.
No. Nie ma.
No patrz, teraz biały atakuje, a tam u góry jest czerwony jeszcze. No, dobra.
Widziałeś to?
No co? On ma jump boosta. Oho! Na pewno, no! Nie zesraj się.
Gdzie on jest? On skakał jak pojebany.
Nie chodzi o to, że skakał. On mnie, kurde, jednym strzałem zjadł ponad pół HP.
No i mnie już nie ma. No patrz, on ma cheaty jak nic, to jest jakaś kurwa jebana tylko.
Nie, serio. Ja uciekłem właśnie, ale co mi po tej ucieczce?
Zobacz sobie, jak on bije, czemu tu replaya nie ma.
Aha, dobra, gość na pewno jest na odpale jakimś. No na pewno, no nie no na pewno!